One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Well, let me tell you about some chicks that I know.
Hej, witajcie, z tej strony Hades, ze mną jest Ilusion, um, a um, przywitaj się, Pało.
Siemanko, Pało.
A,
Znaczy widzowie siemanko, a ja mu to.
ale ty wyzywasz swoich widzów. To jest kolejny odcinek Survival Games, taki Ilusion mnie prze...
Eee, na skrzynki!
Żelazny miecz! Um, i...
Strzały!
Dawaj, spier spierdalamy, spierdalamy, mam miecz dla ciebie.
<laughs> Biegnę. Znaczy płynę.
I Ilusion mi zapłacił, żeby nagrać ten odcinek, bo ja go wypromować muszę.
Ja tobie czy ty mi? Przecież puściłeś dzisiaj przelew.
Dawaj, masz, masz Ilusion, chodź tu, Pało, na dół!
Mówiłeś, że, że już przelew puściłeś dzisiaj.
Nie, że ty masz mi puścić.
Jak no? No powiedziałeś, że kupię, kupię sobie nowego kompa, że mi przelew przelałeś.
No nie, to ty miałeś mi przelać, przecież nagrywam z tobą, no.
Weź, kończę nagrywanie, ty. Na razie.
<laughs> Graj, bo zabiłem typa. Patrz, chodź tu, ubieramy cię.
O, masz rzeczy, dobra, to już z powrotem będę nagrywał sam, dobra.
Nie, masz hełm, bo ja hełmu nie chcę. I masz jedną perłę.
Perpę.
Perłę.
Perwol.
Tam, chodź tam, chodź tam. O, skrzynka.
Perwol.
No tu.
Gdzie ty jesteś?
No za tobą.
Zgubiłem się.
No kurwa, no jaki?
O, tam widzę twój nick, widzę twój nick.
Bo tam widziałem nick czyjś.
Perwol.
Tu będzie skrzynka? Tak jest. Nie bij mnie.
<laughs> Walnąłem go, wyrzucił zbroję.
To jest takie jebnij mnie, dam ci item.
Tam jest jakaś... O, tam jest statek. O Jezu, i T N T.
Tam jest statek!
No, ja nie mam na far, ja mam na short chyba, czy na normal.
Ja mam...
Na short plus czterdzieści osiem.
Ja mam na normal. Dobra, chodź tu. Gdzieś... Już statek mi znikł.
Mi wełna została.
A takie pytanie, sojusze są tu dozwolone?
Nie.
A.
Chyba że masz V I P a, ale ja mam V I P a, oczywiście, przecież zapłaciłeś mi.
To jak to się nazywa? To ja nie podam I P, na którym gramy.
I tak podasz i tak.
Nie podam.
Będzie pierwszy komentarz. Hades, jaki serwer? Ten i ten.
Nie, nie, nie powiem, zobaczysz. Bo wiesz, że twój...
mysg kropka pl.
<laughs> Jaki chuj. Jak dostanę bana, to ty płacisz za mego bana, pamiętaj. W dzisiejszym odcinku rozmawiamy na temat pieniążków, a Delti to pieniążek.
Weź, weź, w ogóle mi nie mów o tym pieniążkach, ja już chciałbym mieć tu pieniążki na komputer, tutaj regularnie już nagrywać, to tamto, ale nie, full screen oczywiście za... Ile już mam? Z dwieście tysięcy, nie mam jedzenia. Z dwieście tysięcy wyświetleń już mam minimum.
Dobra, dam ci.
Dostaję piętnaście dolarów.
Surowe. Sobie wezmę upieczone.
No.
Wiesz co, to ja będę to pół godziny jadł.
O, jedzenie, akurat jedzenie. Ej. Chodź tu, za, do tego domku.
Jakie mam? O.
Chodź do tego domku.
Kurczaczek.
Ale masz.
Ojej, to dobrze, bo się zatrułem. Znaczy, mogłeś mi wcześniej dać.
Patrz, Ilusion, chodź, chodź, Ilusion. Chodź, chodź. Kurwa, chciałem ci tam rzucić. W sumie, ej, coś tam może być, ale ja się boję, że twoje mody mnie zbugują i y, nie wyjdę stamtąd.
Ała. Jakie moje mody? Dzięki, dziwko.
No, no tam na dół, no. Leć, leć, idź tam, <laughs> idź tam.
Dobra, weź, bo się zabijemy nawzajem. A!
A, zboczeniec!
<laughs> Kurde, już za późno.
Bo...
Ugh.
Ej, ile jest osób w ogóle?
Dym. Skrzynka! Widzę skrzynkę.
O, skrzynka.
O, kolejna.
Kolejny mieczor. Czy ty użyłeś perły do tego?
O! Tak.
Debilu, tam na dole jest typek.
No to właśnie idę do niego, sprać mu gębę.
Pod tobą.
Ale że idealnie?
No nie, on jest na tej drugiej wieży.
A. Pomógłbyś.
No, schodzę na niego.
Teraz... Za bardzo nie wiem, jak tutaj teraz dobrze wyjść.
O ku...
Zabił cię.
Um, zrobiłem taką um, motherfuckerską akcję, nie? I, I chciałem zrobić taki trik, że spadam z drabiny, łapię się w ostatniej chwili na drabinie i zabijam typa, nie? A wiesz co zrobiłem? Zjebałem się z drabiny, zostało mi pół serduszka, a koleś mi jedną.
O, mieczyk!
Taka, takie fajne, nie? No, ten chyba.
No, od nowa nagrywamy.
Nie, gra, gra, graj, no, dude, skin czy coś, padnij. Zabij tam tego typa może.
No ale... No ja tego nie widzę teraz. Nawet nie wiem, gdzie on był wtedy.
No, tej wieży pod tobą.
No wieży pod tobą, no wieża pod tobą, tak.
O ja walę. Dobra, nieważne, u mnie pozwiedzamy spawn, u mnie
Dym, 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 dym.
skaczemy na parkurze.
I biegnę po wybrzeżu, biegnę po wybrzeżu.
Mhm. Jo, ho, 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 ho.
Życie mi się respi, życie mi się respi.
Nie, ty jesteś no life'em, to jak ci się życie ma respić?
Jak no life'em.
Jesteś no life'em.
Ciemno tu, o skrzynka.
O kurde, gdzie ty się drą?
<gasps> Złote jabłko, jabłuszka.
Jak, jakim cudem? Nie, ty, bo powiedziałeś mi pomóc, nie pomogłeś, olałeś. To nie ja. Żeby nie było, ja nic tym dzieciom nie robię.
Ten, ten tego, no. Ty, ty nic nie słyszysz.
Macie dowód, Hades gwałci dzieci.
Ciebie.
I to w domu jeszcze.
Ale no ja biegam ludzikiem, więc jak mam gwałcić dzieci?
Dobra, ja stamtąd wychodzę, bo nic nie będziecie widzieć. Dym, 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 dym i znowu biegniemy po wybrzeżu.
Ja jebie, jak ja mam pecha.
Jak się odzywasz?
Jebie.
Ja tu mam dzieci oś sześcioletnich na, na kanale. To główna część ich...
Populacji. Tak, tak chciałeś to powiedzieć, czy nie?
Czy jak?
Może populacji.
No, coś w tym stylu.
Ja nie wiem.
Nie, no ale tak naprawdę to tak... E, większość tych tysiąca dwustu osób, które mam na kanale, to jakieś siedemdziesiąt procent myślę, że to dzieci i tak do, do lat dwunastu.
Reszta trzydzieści procent została kupiona na Allegro.
Nie, e!
W ogóle.
Mm.
No racja, ja ci kupiłem. Aha.
Wiesz co?
Co?
Mam enchant.
Ja walę, no bez kitu.
Ale nie mam levela i tak.
No i co z tym?
Już ktoś był, bo tu wciął skrzynek.
Korzystając z okazji, zapraszam was na mojego fanpage'a.
I tak już nikt do tej pory, czyli do ośmiu minut nie obejrzy.
Bo mnie oglądają.
No gówno.
No.
Ja to przewijam tak naprawdę. <laughs>
<laughs> A nie mówię o tobie.
Dobra, idę na spawna.
Mm, tak, u mnie będziecie mieli jak biegam po spawnie. Więc w, w, w opisie, jeśli to wytrzymaliście, będzie link od razu, żeby przewinąć do kolejnej areny.
Wow! A wiesz, że chyba jedną tylko zagram ja, przynajmniej. Znaczy z tobą może zagram i drugą, żebyś sobie wstawił, bo... Nikogo nie ma na spawnie, ile jest jeszcze osób? Jeszcze są trzy osoby. Mam drewniany miecz, ale...
To się nazywa być noobem, nie? Zginąłem przez twoją głupotę.
Przez moją?
Przez twoją.
Dlaczego?
Bo mi nie pomogłeś.
Jestem, byłem mądry i uciekłem. No bo ja uciekłem po tą skrzynkę.
Czyli mi nie pomogłeś, wypiłeś się.
Ale ty nic nie mówiłeś, że go atakujesz.
Mówiłem!
Nie, nie mówię, mówię, że tylko kolej, koleś jest pod tobą, tak powiedziałeś.
Tak! I powiedziałem, że idę na niego.
No i dobra, eee, widzowie, jeżeli myślicie, że Hades ma rację, dajcie mu łapkę w górę pod filmem. Jeżeli sądzi, że sądzicie, że on kłamie, to łapka w dół.
Ej, nie. To ławka... Nie!
No?
Nie!
No co, no jak jesteś taki pewny.
Nie!
O, czapeczka.
Ale ła- sobie ławki mnie nie obchodzą zbytnio, więc...
Dobra, i tak dostaniesz pięć tych, pięć tych.
I tak najważniejsze dla mnie są wyświetlenia. <laughs>
U, oficjalnie przyznał, że zarabia na was.
Reklam nie mam, wiesz o tym.
No ale zarabiasz, przynajmniej chcesz zarabiać. O, ile rzeczy.
Powiedział Ilusion, który ma partnera. A
No ale partner to tylko funkcje partnerskie.
tak, tak, tak.
Ja jeszcze z tego hajsu w ogóle nie mam.
Który, których nowy YouTube nie ma.
Y, ma, mogę mieć film zaplanowany.
O, jedna opcja, sorry.
Druga jest taka, że...
Że...
Że... Mm, czekaj, w ogóle.
O, jaka?
Mm, można mój kanał przeglądać na T V.
Jasne.
Poważnie.
Mhm.
No i dlatego teraz taki baner musisz mieć dwa tysiące na pięć.
Wy, wymyśliłeś to na poczekaniu.
Nie. Nie?
Nie, jasne.
No poważnie ci mówię.
Mhm.
Mhm.
I tak, nie, dobra, nie będę rozmawiał na odcinku o partnerstwach.
Czemu nie? To jest właśnie bardzo interesujące. Bardzo dużo osób chce ten, ten osób słyszeć.
Nie, bo ja nie, bo ja nie chcę negatywnie,
No w dupę, nie ma ich tu, lamusy boją się mojego drewnianego miecza, taka jest prawda.
tylko wiesz, ja nie chcę negatywnie ko- komentować na odcinku y, partnerów, bo później będzie taki liścik sądowy może być i ej, dzień dobry.
Nie mogę, że.
Wiem, że nie może być, ale...
Jak ja mam tą skrzynkę otworzyć, jak nad, nad nią jest dirt?
No, jesteś iluzjonem, przesuń ją swoją magiczną dupą.
A cycki liczą się?
Nie. Ale ty i tak nie masz.
No, skąd wiesz?
Panie i panowie, rozmawiam z Puci...
Tam się biją, tam się biją. Ja wykorzystam sytuację, plecy im zrobię.
Puci Mijaką.
Dym, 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 dym. O nie, one mają sojusz, lamusy, <laughs> nie.
Masz to nagrane, że masz sojusz, teraz musisz ich...
O, fuck.
E, albo nie, bo my też mamy.
Gówno, kto będzie to oglądał?
E, u mnie trzydzieści osób powiedzieć.
Fuck. Fuck, fuck, fuck. Lamusy sojusz mają. A, a co jak mają V I P a? A nie, to by się świeciły na żółto ich niki, nie?
No chyba tak. Na niebiesko. Nie no, żółto, sorry.
Szal, diamentowe spodnie ma.
Dobra, idź zabij, zabij jej i gramy.
I żelazny mieczyk. Dobra, dawaj, chodź, chodź, to czas na walkę.
Fight.
A nie.
Ja. No dasz radę, dasz radę, no.
No. <laughs> Pięknie.
A co ty zrobiłeś?
To była akcja meczu.
Zrobiłeś?
<laughs> W czasie, kiedy ja jadłem pork chopa, ten mi zrobił przerwę.
Z racji tego, że materiał ma dwanaście minut, to zagram jeszcze jedną arenkę.
Nie, no dobra, ja to się już chyba będę kończył. Będę kończył przynajmniej na swój kanał.
To mi się nie chce.
To mi się nie chce. No dobra, no to jeżeli wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie więcej z Hadesem, napiszcie w komentarzu. Jeżeli go nie lubicie, też napiszcie w komentarzu.
Zapraszam na mojego fanpage'a, link do w opisie filmu. Gdzie też będzie mój fanpage, prawda?
No i wchódźcie na fanpage'a, no i... No i to tyle, dzięki, cześć, na razie.
No cześć. Oj.